Czy wiedziałeś, że większość ludzi nie zauważa pierwszych oznak, że ktoś był w ich mieszkaniu? U mnie zaczęło się niewinnie od drobiazgów, które znikały. Myślałem, że to moja wina, że może zapomniałem, ale pewnego dnia zauważyłem, że ciężkie meble przestawiały się same. Zacząłem mieć wrażenie, że ktoś grzebie w moich rzeczach. Aż znalazłem zdjęcie, którego nigdy nie zrobiłem. Przedstawiało wąską przestrzeń za moją szafą. Dopiero po powiększeniu zobaczyłem to wyraźnie. Ktoś tam był. Na ścianie pojawiały się drobne rysy, których wcześniej nie widziałem. Kratka wentylacyjna była przesunięta, jakby ktoś próbował ją od wewnątrz podważyć. W nocy słyszałem ciche szuranie, jakby ktoś się przeciskał. Pewnego ranka zauważyłem, że szafa była odsunięta, zbyt ciężka, bym zrobił to we śnie. Za nią była wnęka, czarna, jakby prowadziła gdzieś głębiej. Fachowiec powiedział, że ściana jest nienaturalnie pusta, jakby ktoś zrobił w środku przestrzeń. Kiedy zobaczyłem to ostatnie zdjęcie, poczułem, jakby ktoś stał tuż za mną. Ktoś mieszkał w mojej ścianie i wiedział dokładnie, kiedy jestem w domu, a kiedy śpię.